To confirm
Jakby na potwierdzenie przeczuć Barona, dwudziestego stycznia rakieta, która miała wynieść pierwszego człowieka na orbitę, eksplodowała podczas fazy testów.
on January the rocket that was supposed to take the first manned flight into orbit exploded during the testing phase. And then, seven days later, tragedy struck.
A siedem dni później doszło do tragedii.
During the simulation of Apollo the first simulation with men on board, the three astronauts, Virgil Grissom, Ed White, and Roger Chaffee, died on the launch burned alive inside the capsule that was supposed to take them into space three weeks later.
Podczas naziemnej symulacji Apollo jeden, pierwszej powtórzonej misji z ludźmi na pokładzie, trzej astronauci Virgil Grissom, Ed White i Roger Chaffee zginęli na platformie startowej, spaleni żywcem wewnątrz kapsuły, która miała zabrać ich w kosmos trzy tygodnie później.
Just moments before death, complained about malfunction between the capsule and the control tower.
Chwilę przed śmiercią Grissom skarżył się na nieprawidłowe działanie łączności między kapsułą a wieżą kontrolną.
They were his last words.
Były to jego ostatnie słowa.
A few seconds later, a blaze engulfed the interior of the cabin, pressurized pure oxygen.
Kilka sekund później wnętrze kabiny, w której panowało ciśnienie czystego tlenu, ogarnął pożar.
The first to fall out was White.
Pierwszym, który zginął w pożarze, był White.
Then came the desperate
Potem rozległ się rozpaczliwy krzyk Chaffee'ego.
Then nothing else.
Potem nic więcej.
In a few seconds, it was all over.
W ciągu kilku sekund było po wszystkim.
The Apollo program
Program Apollo został zawieszony na czas nieokreślony, jeszcze przed wystrzeleniem pojedynczej kapsuły w kosmos.
even before a single capsule had been launched into space. The technical committee charged with discovering the cause of the fire was entrusted to astronaut Frank Borman.
Komisja techniczna, której zadaniem było odkrycie przyczyny pożaru, została powierzona astronaucie Frankowi Bormanowi.
At the end of the
Pod koniec dochodzenia stwierdzono, że kapsuła Apollo musi zostać przeprojektowana od góry do dołu.
the capsule needed to be redesigned from top to bottom. This added to the already tightly packed schedule.
Dodało to kolejny rok opóźnienia do i tak już napiętego harmonogramu programu. W tym momencie wielu uważało, że program Apollo zakończył się jeszcze przed jego rozpoczęciem.
At that program was over even before it started.
To był spory szok, zawsze musiałem zjeżdżać na pobocze i łapać oddech, bo myślałem, że to koniec naszej przyszłości.
That was quite a shock. I was always sideline after that because I thought, well, this is this is the end of our future. The program
Program zaczął się po prostu kurczyć, kurczyć, kurczyć i kurczyć.
Churn and churn and churn.
With the months passing close, the nineteen sixty-nine deadline was getting closer and closer.
Miesiące mijały szybko, a termin z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku był coraz bliżej.
In March nineteen sixty-seven, NASA Administrator James Webb testified in front of the House Committee on Science and Astronautics.
W marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku administrator NASA James Webb zeznawał przed Komisją Nauki i Astronautyki Izby Reprezentantów. Była to zupełnie inna osoba niż ta, która sześć lat wcześniej entuzjastycznie wspierała projekt prezydenta Kennedy'ego.
Than the one who had enthusiastically supported President Kennedy's project six years before. But in my judgment, declared Webb, if this done by the end of nineteen sixty-nine, we will be very, very fortunate.
Ale według mnie, oświadczył Webb, jeśli uda nam się to zrobić do końca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, będziemy mieli wielkie szczęście.
The possibility of doing all that was necessary is less this year than it was last.
Możliwość wykonania wszystkich niezbędnych prac jest w tym roku mniejsza niż w poprzednim.
I testified at last that it was less at that time than it had been the previous year.
Zeznałem przy tym stole w zeszłym roku, że w tym czasie była mniejsza niż w poprzednim roku. Innymi słowy, według samego dyrektora NASA, im bliżej końca dekady, tym bardziej oddalało się marzenie o dotarciu na Księżyc.
The director of NASA himself, the closer it came to the the more the dream of reaching the moon was slipping Away. And one year after these statements, the same James Webb suddenly quit NASA.
Rok po tych wypowiedziach ten sam James Webb nagle odszedł z NASA.
The man who had inspired Kennedy from the beginning, the man who personally awarded the astronauts on their return from their first orbits, the man who had done everything possible to allocate the funds to the moon, inexplicably abandoned the project of his life, a step away from its realization.
Człowiek, który od początku inspirował Kennedy'ego, człowiek, który osobiście nagrodził astronautów po ich powrocie z pierwszych oblotów, człowiek, który zrobił wszystko, co możliwe, aby przeznaczyć fundusze na podróż na Księżyc, w niewytłumaczalny sposób porzucił projekt swojego życia o krok od jego realizacji.
On October thirtieth, nineteen sixty-eight, less than three months before the historic Apollo eight mission around the moon, James Webb retired from NASA and returned to private life.
siódmego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, niecałe trzy miesiące przed historyczną misją Apollo osiem wokół Księżyca, James Webb przeszedł na emeryturę z NASA i powrócił do życia prywatnego.
NASA's deputy director, Robert Seamans, had also inexplicably resigned in January of the same year.
Zastępca dyrektora NASA Robert Seamans również w niewytłumaczalny sposób zrezygnował w styczniu tego samego roku.
When the Washington Post asked him, there must be a reason why you right now, why not stay till you land on the moon?
Kiedy Washington Post zapytał go, musi być jakiś powód, dla którego teraz odchodzisz, dlaczego nie zostaniesz, dopóki nie, do, nie dotrzesz na Księżyc?
Seamans sternly replied, "Look, I've been down here seven years.
Seamans surowo odpowiedział, słuchaj, jestem tu od siedmiu lat, ja też zamierzałem zostać.
I only intended to stay two."
Ale jasne jest, że jego rezygnacja musiała mieć coś wspólnego z katastrofalną sytuacją, w której znalazł się program Apollo.
But it's clear that his resignation must have had something to do with the catastrophic situation in which the Apollo program found itself at that point.
Być może jeszcze bardziej zaskakująca była rezygnacja astronauty Waltera Schirry, która nastąpiła zaledwie cztery dni po rezygnacji Jamesa Webba.
Possibly even more surprising was the resignation of astronaut Walter Schirra, which came only four days after James Webb's resignation.
Schirra był jednym z legendarnej załogi Mercury siedem, oryginalnej grupy astronautów, która zapoczątkowała cały program kosmiczny w latach pięćdziesiątych.
Was one of the legendary Mercury seven, original group of astronauts who started the entire space program back in the fifties.
Latał już zarówno w ramach projektu Mercury, jak i Gemini, a biorąc pod uwagę jego wieloletnie doświadczenie, z pewnością w pewnym momencie miał zostać wysłany na Księżyc w ramach programu Apollo.
Flying before on both the Mercury Project and the Gemini Project. And given his long experience, he was certainly going to be sent to the moon with the Apollo program at some point.
Jednak w niewytłumaczalny sposób zaledwie kilka miesięcy przed pierwszymi misjami księżycowymi Schirra zrezygnował z możliwości triumfalnego ukoronowania swojej życiowej kariery i zamiast tego zdecydował się przejść na emeryturę.
Yet inexplicably, only a few months before the first lunar missions, Schirra gave up the possibility of a triumphant crowning of his career choosing instead. Why these people who had dedicated the best part of their professional life to the space program chose to go just months before the final achievement is a question that cannot be answered.
Dlaczego ci ludzie, którzy poświęcili najlepszą część swojego życia zawodowego programowi kosmicznemu, zdecydowali się zrezygnować zaledwie kilka miesięcy przed ostatecznym osiągnięciem, pozostaje pytaniem, na które nie ma odpowiedzi.
In fact, after the Apollo fire, many NASA just stop altogether, but they realized they could no longer withdraw from the race.
W rzeczywistości po pożarze Apollo jeden wielu pracowników NASA zastanawiało się, czy nie powinni po prostu całkowicie się wycofać, ale zdali sobie sprawę, że nie mogą już się wycofać z wyścigu, ponieważ byli zakładnikami samego wyzwania, które rzucili światu kilka lat wcześniej.
They were held hostage by the very challenge they had thrown the world a few years before.
NASA zdecydowali się zainscenizować w studiu to, czego nie byliby w stanie osiągnąć w rzeczywistości.
Decided to simulate they would not be able to achieve in reality. The landing of the Apollo missions.
Lądowanie na Księżycu misji Apollo.
After all, by that time, NASA had developed all the technology needed to simulate a complete mission to the moon and back without ever having to leave the Earth.
W końcu do tego czasu NASA opracowała całą technologię potrzebną do symulacji pełnej misji na Księżyc i z powrotem bez konieczności opuszczania Ziemi.
And as we'll later see, all they had to do was generate images produced by the simulators to pretend they had really landed on the moon.
Jak później zobaczymy, wszystko co musieliby zrobić, to wykorzystać obrazy generowane przez symulatory, aby udawać, że naprawdę wylądowali na Księżycu.
This is, in essence, the put forward by Bill Kaysing, the man who went down in history as the father of the so-called moon hoax theory.
Jest to w istocie teza zaproponowana przez Billa Kayshinga, człowieka, który przeszedł do historii jako ojciec tak zwanej teorii mistyfikacji księżycowej.
The reason I believe NASA and the government faked the moon landing was basically that it was technically impossible to do, and they simply had to come up with some sort of alternative That they felt the public would believe.
Powodem, dla którego uważam, że NASA i rząd sfałszowali lądowanie na Księżycu, było to, że było to technicznie niemożliwe do zrobienia i po prostu musieli wymyślić jakąś alternatywę, w którą uważali, że opinia publiczna uwierzy. Kaysing był byłym pracownikiem Rocketdyne, firmy, która zbudowała silniki do rakiet używanych w programie Apollo.
Kaysing was a former employee at Rocketdyne, the company that built the engines for rockets used in the Apollo program. Only four years after the end of the Apollo mission, nineteen seventy-six, Kaysing published a book called Went to the Moon, listed various reasons believed it was not possible for man to have flown to the moon.
Zaledwie cztery lata po zakończeniu misji Apollo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku Kaysing opublikował książkę zatytułowaną Nigdy nie polecieliśmy na Księżyc, w której wymienił różne powody, dla których jego zdaniem nie było możliwe, aby człowiek poleciał na Księżyc.
Kaysing Dimes
Kaysing utrzymywał, że cała seria spacerów po Księżycu została wykonana w tajnym ośrodku NASA.
filmed in a sea on Earth. In the James Bond film, Diamonds Are Forever, Sean accidentally finds himself a movie set where the lunar landings are being staged.
W filmie o Jamesie Bondzie Diamenty są wieczne Sean Connery przypadkowo natrafia na plan filmowy, na którym inscenizowane są lądowania na Księżycu.
There he is behind the rock. Come on!
In the animated
W animowanym filmie Minionki, wydanym w dwa tysiące piętnastym roku, grupa bohaterów również przypadkowo natrafia na plan filmowy, na którym kręcono misję Apollo.
movie set where the